Siemanko ekipa. Dziś troszeczkę pochmurnie, ale w miarę ciepło. Lecimy na robotę. Dzisiaj wycinamy wierzbę. Odpaliłem sobie motorek, żeby sobie trochę pochodził, ponieważ kurde, no z miesiąc już nie był odpalany. Od poniedziałku on sobie śmigał, więc musiałem go troszeczkę przepalić. Szykujemy Ketera Roca zestaw. Wczoraj wjechały czwórki, najnowsze czwórki od Keterka, jak widzieliście, pokazywałem na rolce i tam widzieliście ciekawy temat, który już będzie niebawem, czyli platforma. Czyli będzie platforma. Gdzie ona jest? Platforma będzie platforma, zobaczcie, voila. Będzie platforma już niedługo. Jak widzicie, platforma ma do 145 kg wagi, a teraz wjechały czwóreczki. Wjechały czwóreczki. Ja już będę je zagospodarowywał, a pokażę Wam przy okazji mój słupek, nowy ostrz. Dobra. Dzisiaj wkręty ciesielskie, radio, hikoki, oczywiście skrzynka zasilająca do podłączania baterii, dwójeczka, oczywiście zestaw baterii, hikoki, rękawice, narzędzia ręczne do dzisiejszej pracy. I tutaj pokażę Wam, o, piła hikoki oczywiście. I tutaj taki temat jest. Przerobiłem sobie trójkę. Zrobiłem 1 plus 1, czyli jedna wąska i jedna głęboka. Zobaczcie, jedna głęboka. To wczoraj przerobiłem. Szybka akcja, robiłem wczoraj to na live'ie, więc kto był, ten wie. Dzisiejszy zestaw, pilarka i dwa klucze od Hikoki. I dzisiaj ten sprzęt ze mną jedzie na roboty. Oczywiście kieszenie monterskie, ołówki, ta bilda, ble, ble, ble. I taki oto słupek wraz z piłą ze mną dzisiaj śmiga. Więc tak to wygląda. Wyjeżdżamy z zestawem i może nagram jakąś relację z roboty. Zobaczycie, jak to u mnie prace trwają. Więc tyle w temacie. Tak, tak, słyszałem. Ja mykam, a wy komentujcie, lajkujcie. I co? Miłego dnia. Pozdro.